Czytanie z Księgi Wyjścia. Pan rzekł do Mojżesza: zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud Twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko odwrócili się od drogi, którą im nakazałem, i utworzyli sobie posąg cielca ulany z metalu i oddali mu pokłon. I złożyli mu ofiarę, mówiąc: Izraelu, oto Twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. Jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Zostaw mnie przeto w spokoju, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Boga swego, Pana, i mówić: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Czemu to mają mówić Egipcjanie w złym zamiarze wyprowadził ich, chcąc ich wygubić w górach i wygładzić z powierzchni ziemi? Odwróć zapalczywość Twego gniewu i zaniechaj zła, jakie chcesz zesłać na Twój lud. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc do nich: uczynię potomstwo wasze tak liczne jak gwiazdy niebieskie i całą ziemię, o której mówiłem, dam waszym potomkom i posiądą ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. U stóp Horebu zrobili cielca i pokłon oddawali bożkowi odlanemu ze złota i zamienili swą chwałę na podobiznę cielca jedzącego siano. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi.
Zapomnieli Boga, który ich ocalił, który wielkich rzeczy dokonał w Egipcie, rzeczy przedziwnych w krainie Chama, zdumiewających nad Morzem Czerwonym. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Postanowił ich zatem wytracić, gdyby nie Mojżesz, jego wybraniec. On wstawił się do niego, aby odwrócił swój gniew, by ich nie niszczył. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Chwała Tobie, Królu wieku. Odrzućcie od siebie wszystkie grzechy i utwórzcie sobie nowe serca i nowego ducha. Chwała Tobie, Królu wieku. Panie, czy serce i wargi moje wygodnie Ci Twojemu świętą Ewangelię. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, sąd mój nie byłby prawdziwy. Jest przecież ktoś inny, kto wydaje sąd o mnie, a wiem, że sąd, który o mnie wydaje, jest prawdziwy. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem.
Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wykonania. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także słowa Jego trwającego w was, bo byście nie uwierzyli w tego, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale wiem o was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył kto inny we własnym imieniu, to byście go przyjęli. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie mniemajcie jednak, że to ja was oskarżam przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak uwierzyli Mojżeszowi, to byście i mnie uwierzyli. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakże moim słowom będziecie wierzyli? Oto słowo Pańskie. Nie słowa Ewangelii zgadzam nasze grzechy. Panie Jezu, odsłaniasz nam tajemnicę człowieka.
Gdybyście uwierzyli Mojżeszowi, to byście i mnie uwierzyli. I o tym właśnie Mojżeszu jest mowa w pierwszym czytaniu. Mojżesz, który wyprowadził swój naród z ziemi egipskiej, musi niestety, niestety znieść upokorzenie ze strony tegoż narodu. I sam Bóg to widzi. Widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Zostaw mnie przeto w spokoju, abym rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a Ciebie uczynić wielkim ludem. I oto tajemnica człowieka. Z jednej strony niewdzięcznego, takim był w dużej części naród wybrany, ale i z drugiej to Mojżesz, to Mojżesz. Mógł oczywiście powiedzieć Bogu, okej, rzeczywiście naród ten zasłużył na karę, wykonaj ją, a mnie uczyń nowym ojcem nowego narodu, lepszego. Ale nie. Mojżesz stawia się za tym swoim ludem. Tak, Panie Jezu, i teraz my mamy sobie odpowiedzieć, po której stronie stoimy, czy tych narzekających, czy po stronie Mojżesza, który nie zniechęca się i za tym narodem się stawia. Tak, dzisiaj powtarza się ta historia. Ludzie buntujący się przeciwko Bogu, mimo iż tyle dobra od Ciebie otrzymali, zachowujący się tak, jakby Boga nie było. I chciałoby się powiedzieć, Panie Jezu, to ukarz ich, bo zasłużyli na karę. Ale dzisiaj stawiasz przed nami też Mojżesza.
który się nie zniechęca i prosi za tym ludem. Panie Jezu, bardzo chcielibyśmy jak Mojżesz. Panie Jezu, prosimy Cię. Ty jesteś wszechmocny. Stań na drodze tych wszystkich, którzy błądzą. Jak stanąłeś kiedyś na drodze Szawła, uczyniłeś go apostołem. Panie Jezu, Ty jesteś wszechmocny. Bardzo Cię prosimy. Pokaż światu, pokaż światu siebie wyraźniej, żeby Cię poznał. I oto modlimy się za ten świat, za wszystkich ludzi, żeby każdy człowiek stworzony przez Boga żył na chwałę Boga. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Za Helenkę, za której ta ofiara jest sprawowana, która Tobie się poleca, by potrafiła wszystko to uczynić, do czego ją powołałeś w życiu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I módlmy się za tych, którzy mają jakąś władzę, są ważni w tym świecie. O pokorę dla nich, aby zrozumieli, że sami nie dadzą rady rządzić bez Ciebie, żeby upokorzyli się przed Tobą i wielcy byli przez zaufanie Tobie, wiarę w Ciebie. Ciebie prosimy.
I za Twoimi ludźmi Kościoła, byśmy potrafili w tym czasie pokazywać drogi, jakimi pójść, drogę do Ciebie, trudną, ale do Ciebie prowadzącą do życia wiecznego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.